Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj sobie gramy w grę o nazwie Paint The Town Red. I z- poproszę Was o najpierw subika i lajka, z góry dziękuję. I teraz gramy na mapie więzienie, jak widzicie. Idziemy do ziomka. Ale czemu ty go bijesz? Ziomuś, ziomuś, ale ty zaraz dostaniesz szota, wiesz? Wiesz? Nie słuchasz? Okej. Zostaw mojego ziomka. Dobra, wychodzimy, idziemy po broń. Okej. Nie wiem, co ty tam robiłeś, dlatego cię zabiję. To wcale nie tak, że byłeś czarny. Mm, nie wiem, co to jest. Odłóż. To jest zła broń dla ciebie. Jak cię matka nauczyła? Źle cię matka douczyła. W ogóle ty chyba nie wiem, czy masz matkę. Mo, że ty jesteś taki mocny, że rozwaliłeś mi broń. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. I muszę iść po tajną broń, która jest tutaj. I to jest taka tajna broń, że można zrobić tak. Tylko niech się zbiorą. Oni tu dojdą? Nie? Okej. Mi chodziło, że tak. O. Do widzenia. Okej. Do widzenia, to tam do grupki idź. Ale dosta... Do widzenia. Do... Odsuń się. Połóż się. Do spania. No i... Okej. Ziomeczki, ale wiecie, że czeka was surowa kara za to, że nie pomagacie i nie uciekacie. Nie wolno paralizatoru używać bez mojej wiedzy. Zostaw. Ja mogę tylko używać paralizator bez waszej wiedzy. Bo to nie tak, że ja jestem więźniem, ale okej. Okay. Brat jest taki wytrzymały, że mi zniszczył moją super broń. A co tu się dzieje? Mam, mogę się zapytać? Co tu się dzieje? Zostaw to mięso. Po co ci to mięso? Zostaw tą szczoteczkę. Za ostra jest dla ciebie. Trzeba ją na... Na oliwi trzeba ją, wiesz? Na oliwi trzeba. Będziesz tym mył zęby. Na oliwionym. Dobra, nie żyjecie. Nie tolerujemy takich jak ty. A gdzie jest tam ten pan mięsko? Okej. Pan mięsko jest
You didn't have to cut me off.
Nothing. I don't even need your love, but you treat me like a
Nie powiem, że nie. I wytrzymały. O, jednak nie. Au. Nie bij mnie. Jakim cudem jest dwóch? Co? Ła. Co? A że z paralizatora do mnie? Gdzie? Nie wolno. Ci z pryncypałki przywalę. Ci z pryncypałki. Co się stało? Co się stało? Dobra, idziemy do tego pana. I on widać, widocznie, że nie zapamiętał, że nie może go bić, bo to jest mój ziomeczek. Ale tego zabiję, policjanta. Możecie mnie przepuścić? Dziękuję. Idziemy. Ty nie żyjesz. Na starcie. Ciebie nie lubię. Idziemy na górę. Tutaj. Witamy pana, strażnika. Witam. Widocznie tak. Właśnie widzę, że się panu podoba. O, pan Menel. Okej. Pan jeszcze żyje chyba, dlatego pana... To nie tak, że pana dobiłem, ale... Kara musi być za więzienie mnie. Kentucky Gold. O shit. Jakim cudem... Co? Od... Ym, ym, o, to jest ta fajna broń. Ym, ziomuś, a da się trafić. Okej. Okay. Daj tą tackę. Ała! Z oddawaj to. Za karę. Masz karę teraz. Masz karę jednak. Zostaw tę pryncypałkę. Ale dostajesz szoty, nie? Au, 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 au. Przepraszam, mnie tu nie było. A ziomki nie wiedzą, że się cokolwiek stało. A gdzie jest ta jego broń? Hmm. Gdzie on ma broń?
You didn't have to cut me off. That we were nothing.
Oddaj. Ja potrzebuję teraz do samoobrony tej pałki. Do widzenia. Okej. Skąd wy macie paralizatory?
Five hours later.
Jeszcze raz.
Idziemy do ziomeczka, który nadal nie zrozumiał, co, do, co to ma być, że ma go nie bić poza tym. Idziemy tu, idziemy. Dzień dobry. Do widzenia. Dzień dobry, dzień dobry. Papa. Ym, <laughs> o dobra, to jest fajna broń. Się przyda na pewno. Dzień dobry, witam pana. Jak tam mija dzionek? Bez rączki jednej. Dobra, już pana nie ma. Dzień dobry, dzień dobry. Odłóż ten paralizator. Od... To ty miałeś ten para... Kto ma paralizator? Oddaj. Nie wolno takich rzeczy korzystać. Z takich rzeczy nie wolno korzystać. Jak ja nie pozwalam, to tak nie może być. Nie wstajesz, rozumiesz to? No. Chyba zrozumie...
You didn't have to cut me off.
Bez jednej ręki i bez jednej nogi. Skąd masz tą tarczę? Do widzenia. Nie wolno. Dobra. Shot, shot, shot. Za dziesięć. Rzut do kosza. Headshot. Dobra, idę po tajną broń, która się nazywa paralizator najpierw. Idziemy. O. Otwo. To to później się samo w sumie otworzy. On coś tam robi? Ten ziomuś? On to wybija może? Czy nie? Dobry. Jakby... Ty mnie zostaw w spokoju. Dzień dobry, jak tam mija dzionek? Mówiłem, zostawcie mnie w spokoju, ja teraz gadam z kolegą. Gadam z kolegą. Mówię, gadam z kolegą, czego nie rozumiecie. Do widzenia. Do widzenia. Nie lubię was. Papa. Nie przeszkadzać. I trzeba w tego kolegę... Nie, ja, ja nic nie robię. Wydaje wam się. Trzeba w tego kolegę... Zostaw mnie, mówiłem. Trzeba w tego kolegę... Nie, co? Ehm, co? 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 Jednym... On jest... Brat jest taki mocny, że jak walnąłem w niego pałką policyjną, to się rozwaliła jednym uderzeniem, a mu się nic nie stało. To jest niemożliwe. Brat ma jeszcze speeda trylion. Jak Flash.
Eee, szybko, szybko, szybko. Broń jakaś. On jest za mocny. Shotgun, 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 shotgun. Szybko, tajna broń. Na czarne dni. Do widzenia. No, już nie przeżył. Taki mocny byłeś. Do widzenia. W sumie to się przyda teraz. Albo później. Najpierw... Dzień dobry.
You didn't have to cut me off.
Bije. Pan mi przeszkadza. I teraz trzeba zrobić tak. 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 No i nie trafi.
You didn't have to cut.
Eee, I ktoś tu chce do mnie iść. Eee, widzę, że nie. Dlatego zrobię tak, że będzie ktoś chciał iść. Ty mnie nie bij. O, o nie. Lekka kraksa. To problemy są. Za dużo to ich nie zostało. Już myślałem, że pełny shotgun jest. Rzut za dziesięć. Dobra, szybko, szybko. Jakaś, nie wiem, maczeta może by się przydała. Um, to też może być dobre. Użyteczne, ale nie trafiłem. O, pomidorki. Jeść pomidorki na zdrowo. Na zdrowo. O, fajna broń. Co? Ja taki silny jestem.
You didn't have to cut me.
W kawałki? O, no właśnie, o, o wilku mowa. Strzał za dziesięć z kosza. Siup. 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 Dobra. Idziemy do pana delikwenta, który przeżył nie wiem jakim... O, oddaj. Jakim cudem. Ja nie wiem, jak ty też żyjesz. Zostaw to. Nie korzystaj z takich rzeczy w więzieniu. No. Ty też mnie zo- zostaw. Do widzenia. Nie wiem, jak ty żyłeś. Nie wiem, skąd ty masz tą tarczę bez mojego pozwolenia. Oddaj. Ehm, <laughs> nie ma tu żadnej broni. No to mamy problem. No, można tak też. Skąd ty masz? Nie żyjesz. Kto chce iść pierwszy? Okej. Au. Nie, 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 nie. Shot. No nie trafiłem. Shot za dziesięć. O kurde. Dobra. I super moc. Może nie wiedzieliście, ale ja mam super moce.
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stop.
So long. Had to change your number.
Jak się tylko chce. Ktoś jeszcze się żyje? No, dużo przeżyło. Hmm. Ja im praktycznie nic nie zrobiłem. I ty nie wstawaj. Idę po tajną broń. Dobra, mam tajną broń. Um, chyba może lepiej nie podnosić tego mydła, było lepiej. Tutaj takie super bronie były, a ja nie wiedział. A tutaj takie super bronie były. Ja serio nie wiedział. Ktoś jeszcze? Um, ała, nie, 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 nie. Do widzenia. Pan żyje, nie? To se pan długo nie pożyje. Nie, problemy. Problemy zdrowotne. Co? Co? Nie, nie można. Zostaw. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. E, jakaś broń, jakaś broń, jakaś broń. Tutaj jest broń. Shot. Double kill. Headshot. <laughs> Dostał od pałki i już nie żyje. Aha. Do widzenia. Ja idę tylko po broń. Poczekajcie tam chwilę na mnie. Jak wejdziemy, jak tu ktoś z was wejdzie, to będzie ten, ta osoba koksem. Nie powiem, że nie. Skąd ty masz tą broń, której, z której ja korzystałem? O,
You didn't have to cut me off. That we were nothing.
będzie na tyle z tego odcinku. No i do następnego, pa pa.